Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofona. Przypiąć Majka do kalesonów, co bym nie zgubił. Zaraz znowu powiedzą, że leniwy jest i nie zmienia wystroju od długiego czasu. Ale tu coś wymyślę. Teraz mi nikt nie powie, że jestem leniwy i nic nie zmieniam. A, E, I, O, U, można zaczynać. Siemaneczko, z tej strony oczywiście Mako i witam w kolejnym zgranym tygodniu, w którym, jak co tydzień, opowiem Wam o tym, co ciekawego działo się w świecie gamingu. Zaczynamy od dwóch giereczek zapowiedzianych na Nacon Connect dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nacon czy Nacon? Chyba Nacon. Nacon się pisze, to chyba Nacon. O, niby Makoslaw bawi i uczy, a dzisiaj popatrz! I na pierwszy rzut idzie gatunek, który już jakiś czas temu wybuchł, jeżeli chodzi o popularność. No i jak się okazuje, wcale tej popularności w dalszym ciągu nie traci. I co prawda moim zdaniem zrobiło się tutaj troszeczkę monotematycznie w tym gatunku, bo zazwyczaj mamy do czynienia albo z czymś takim plus minus średniowiecznym, albo jakiś rozbitek na wyspie i to przemielone dziesięć razy w różnych grach bardzo podobnie wyglądających. Tych ram nieco próbują wyjść twórcy Conan Exiles, który, jak być może już wiecie z moich poprzednich zgranych tygodni, pracują nad survivalem ze świata Duny, ale i tutaj twórcy gierki mają świeży, ciekawy pomysł, gdyż nowy survival, który powstanie, będzie w uniwersum Terminatora. Nacon Studio Milan ujawniło Terminator Survival Project, czyli grę osadzoną w uniwersum kultowego Terminatora. Jak wspominałem, produkcja ma być grą survivalową i wylądować na pecetach, jak i na konsolach. W grze wcielimy się w grupę ocalałych po ataku nuklearnym. Fabuła jest umiejscowiona pomiędzy Dniem Sądu a powstaniem ruchu oporu pod dowództwem Johna Connora. Prezentacja niestety nie zdradza wiele. Nie wiemy również, kiedy można się spodziewać owej produkcji, gdyż jak poinformowano, gra znajduje się na bardzo wczesnym etapie produkcji. Kolejną produkcją będzie moim zdaniem nie mniej ciekawy nowy RoboCop. Marka RoboCop powstała w latach jeszcze osiemdziesiątych, stąd uważam, że znaczna część, zwłaszcza ta młodsza mojej publiczności, może zupełnie nie kumać i z niczym nie łączyć nazwy RoboCop. Natomiast starsza widownia myślę, że zdecydowanie będzie RoboCopa kojarzyła, który jako ciekawostka powiem, że w Polsce pojawił się jako Superglina. RoboCop Rogue City, bo tak nazywać ma się nowa odsłona Supergliny, będzie pierwszoosobowym shooterem. Jako ciekawostka dodam, że gra opracowywana jest przez polskie studio Teyon, co mnie delikatnie niepokoi, gdyż owe studio ma na swoim dorobku dość przeciętnego Terminator Resistance, ale niestety również to oni zrobili tragicznego Rambo The Video Game. Zostaje tylko liczyć na to, że twórcy się dużo od tamtego czasu nauczyli i nowy RoboGlina zaprezentuje nową jakość. W grze wcielimy się oczywiście w tytułowego RoboCopa, czyli cyborga policjanta, który będzie walczył z przestępczością na ulicach Detroit. Tytuł ma trafić na pecety i konsole nowej generacji w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Teraz smutna wiadomość dla fanów Ubisoftu i ich serii The Division. Jeżeli liczyłeś na rychłe pojawienie się kontynuacji The Division dwa, no to niestety muszę Cię zmartwić. Ubisoft, podobnie jak kolega Blizzard, a może nawet podpytywał Blizzarda, jak tam się zgadzają pieniążki po premierze Immortalsów. No i słuchajcie, The Division najnowsze, które się nazywa The Division Resurgence.
Tak ma nazywać się kontynuacja dwójeczki, która trafi, jak się okazuje, na urządzenia mobilne. Resurgence ma być produkcją opartą, jak to w większości mobilniaków, na modelu free-to-play z mikropłatnościami. Podobnie jak w poprzednich częściach, tutaj też będzie nałożony nacisk na taktyczne strzelanie oraz fabułę. Akcja gry toczy się w otwartym świecie i ponownie będzie wzorowana na współczesnych Stanach Zjednoczonych po kryzysie pandemii groźnego wirusa. Gracz wciela się w agenta strategicznego Wydziału Wewnętrznego i jego zadaniem będzie przywrócenie porządku, ochrona cywilów i zapewnienie obywatelom szans na lepsze życie. Podobnie jak i w poprzednich częściach, gra zaoferuje kampanię P V E, którą będziemy mogli ukończyć w pojedynkę, jak i w trybie kooperacji. Gra ma zaoferować różnorodne możliwości rozwijania postaci oraz system craftingu. Premiera gry zaplanowana jest na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zastanawiam się tylko, czy Ubisoft pójdzie śladami Blizzarda i czy ostatecznie nie zdecyduje się, żeby dołożyć jeszcze wersję pecetową, bo jednak, no wiadomo, no, no, największa pula graczy pochodzi z peceta, bo to tylko tam gra wychodziła, więc nagle stuprocentowe przejście na mobilniaki może nie być dla nich korzystne, czyli może jednak dadzą nam szansę zagrać. Dajcie znać, zagralibyście w Resurgence, jakby była wersja pecetowa? Oraz news bardzo smutny, gdyż dotyczy on chyba najbardziej wyczekiwanej przeze mnie gry tego roku, która zalicza kolejną obsuwę. Mowa będzie niestety o Forspoken. Dla tych, którzy nie mieli okazji być może o Forspoken jeszcze usłyszeć, powiem, że mamy tu do czynienia z przygodową grą akcji z elementami R P G osadzoną w fantastycznym świecie. Gra opracowywana jest przez studio Luminous Productions należące do Square Enix, które odpowiada za Final Fantasy piętnaście. Akcja gry toczy się w fantastycznej krainie Athia, która nawiedziła zaraza znana jako The Break, która to zepchnęła Athię na skraj przepaści. Plaga zmienia ludzi i zwierzęta w potwory. Główną bohaterką jest Frey Holland, która w tajemniczych okolicznościach została przeniesiona do owej krainy ze współczesnego Nowego Jorku. Protagonistka okazuje się odporna na zarazę, a jej obdarzona inteligencją bransoleta zapewnia jej magiczne moce. Frey próbuje znaleźć drogę powrotu do domu, natomiast najpierw musi rozprawić się z zarazą. Ostatnim razem gra została przeniesiona na jedenastego października tego roku, natomiast w najnowszym oświadczeniu firmy na Twitterze mogliśmy przeczytać, iż z uwagi na dopracowywanie projektu premiera gry zostaje przeniesiona ponownie, tym razem na dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Gra ma pojawić się na P C-tach oraz PlayStation pięć. A wy czekacie na Forspoken? Ja muszę przyznać, że gra mnie bardzo interesuje, ma fajną oprawę graficzną, ma ciekawy na siebie pomysł, więc trochę się nie mogę doczekać. Troszkę żałuję, bo to była, szczerze mówiąc, jedna z mocniejszych produkcji tego roku, ale z drugiej strony jakbym miał dostać produkt niedopracowany, które zdarzają się ostatnio, nawet na naszym rodzimym podwórku, to jednak wolę poczekać. No to teraz dla poprawienia humoru, dla pokolorowania trochę tego już zszarzałego gamingowego roku, który niestety nie przyniósł zbyt wielu hiciorów, wchodzi on, cały na biało.
Kratos. God of War Ragnarok to gra, której myślę, że zdecydowanie większości raczej przedstawiać nie trzeba. Jest to jedna z największych marek ze stajni Sony, która została zapoczątkowana jeszcze na PlayStation dwa w dwa tysiące piątym roku. Jest to już piąta główna część serii, która nieustannie ewoluuje i ma się doskonale. Ragnarok to przygodowa gra akcji, w której wcielimy się w tytułowego boga wojny, któremu po raz drugi już będzie towarzyszyć jego syn Atreus. Tytuł robi użytek systemu walki znanego z poprzednika, który jednak doczekał się szeregu usprawnień i nowych elementów. Nieprzyjaciół eliminujemy, robiąc użytek z ikonicznych ostrzy protagonisty oraz topora zwanego Lewiatanem. W miarę postępów rozwijamy bohatera oraz ulepszamy jego oręż i zbroję, co z czasem pozwala nam stawiać czoła coraz silniejszym przeciwnikom. W grze przemierzamy zróżnicowane lokacje, realizujemy zadania popychające do przodu fabułę i poznajemy kolejne fragmenty opowieści. Wykonujemy różnorodne misje poboczne, rozwiązujemy zagadki środowiskowe, a także, jak przystało na produkcję o Bogu Wojny, walczymy z zastępami przeciwników. Tytuł ma ukazać się dziewiątego listopada i zagramy w niego, jak można by się spodziewać, jedynie na P S cztery i P S pięć. Zawitajmy chwilę na rynku polskim. W zasadzie można powiedzieć, że totalnie znikąd, bez żadnej pompy i zapowiedzi, wychodzi nowa, samodzielna odsłona Gwinta. Widać, Redzi nie próżnują. Rogue Mage, czy też w polskiej wersji Gwint Mag Renegat, to kolejna gra karciana od Redów, która jest przeznaczona dla jednego gracza. Gra bazuje na samodzielnej wersji Gwinta i wzbogacona została o elementy roguelike oraz eksplorację i interakcje znane z wiedźmińskich opowieści. Historia tytułu rozgrywa się na setki lat przed narodzinami Geralta i opowiada o magu Alzurze, który obsesyjnie dąży do stworzenia pierwszego Wiedźmina. Podczas zabawy przyjdzie nam podejmować trudne, niemoralne decyzje, jednak fabuła nie odgrywa w Rogue Mage kluczowej roli. Nie jest nawet uznawana przez Redów za część kanonu wykreowanego w ich pozostałych produkcjach. Podstawowe zasady rozgrywki nie odbiegają znacznie od tego, co znamy w samodzielnej wersji Gwinta. Dalej zbieramy karty podzielone na talie, którymi toczymy pojedynki z napotkanymi oponentami. Gra miała premierę siódmego lipca i zagracie w nią na urządzeniach mobilnych z Androidem lub iOS-em oraz na komputerach osobistych. Wiecie, czego zawsze brakowało mi w serii The Elder Scrolls? Niczego, to jest bardzo super gra. Gra jest faktycznie super, ale jednak zawsze mogliśmy liczyć jedynie na rozgrywkę dla jednego gracza. No, chyba żeby wziąć pod uwagę The Elder Scrolls Online, które tak się składa, że jest M M O R P G-iem. Dobra, ale pomijając The Elder Scrolls Online, jeżeli chcieliście pograć w jakiegoś Skyrima, no to byliście zmuszeni na grę solową. Aż do teraz. Jak powszechnie wiadomo, gry od Bethesdy są takie słabe od samego początku tylko dlatego, by dać wykazać się moderom z całego świata. Mody wychodzą więc na potęgę i mamy przeogromny przekrój od zmian kosmetycznych po takie, które poprawiają grafikę czy wydajność, kończąc na takich, które wywracają rozgrywkę do góry nogami lub oferują całe oddzielne rozdziały z dodatkową zawartością. Skyrim Together Reborn to ulepszona wersja Skyrim Together, która udostępniona została w serwisie Nexus Mods. Nowa modyfikacja wprowadza tryb multiplayer do świata Skyrim i umożliwia wspólne przemierzanie Skyrim nawet w ośmioosobowych drużynach. Modyfikację uruchomicie jedynie na Steam w wariancie gry Special lub Anniversary Edition.
Mod bije rekordy popularności, jeśli chodzi o ilość pobrań, natomiast modyfikacja nie jest wolna od błędów. Wokół słyszy się o specyficznych błędach pojawiających się po instalacji moda oraz daje się słyszeć narzekanie na poziom skomplikowania instalacji. Natomiast jeśli jesteście wielkimi fanami Skyrim, to myślę, że warto mimo wszystko spróbować. Świetna wiadomość, zawsze chciałem zagrać w Skyrima z przyjaciółmi. No, to teraz muszę tylko znaleźć se przyjaciół. Teraz wspaniała wiadomość dla wszystkich fanów M M O R P G ów. Nowy, niekwestionowany król M M O poszukuje ludzi do pracy nad nową grą. Po raz kolejny M M O R P G. Niestety chodzi o Amazon Games i tak, z tym królem M M O to był oczywisty żart. Jako że Amazon do tej pory ubił już kilka swoich gier, na czele z New World, to najwyraźniej trzeba pracować nad czymś kolejnym. Jak możemy przeczytać w serwisie M M O R P G kropka org kropka p l, wszystko wskazuje na to, że Amazon pracuje nad kolejnym M M O R P G. Jak możemy przeczytać w ogłoszeniu o pracę, Amazon Games poszukuje starszego projektanta systemów gier, który dołączyłby do nowego zespołu gier M M O. Produkt to niezapowiedziana gra M M O akcji zbudowana na silniku Unreal Engine i Amazon Web Services. Zespół jest kierowany przez weteranów popularnych tytułów takich jak New World, World of Warcraft i Destiny. Troszeczkę się zmartwiłem, jak się dowiedziałem o tym, że zespół jest kierowany przez weteranów gatunku, na przykład takich gier jak New World. Moim zdaniem nie powinni się czymś takim chwalić. I z jednej strony Amazon totalnie nie umie w gry i bardzo skutecznie zarzyna każdą jedną produkcję, której się tknie. Jednakże dysponują tak ogromnym budżetem, że jest jakaś minimalna szansa, że w końcu im kiedyś coś wyjdzie. No i wszystko byłoby super, gdyby chociażby Amazon się uczył na własnych błędach, czyli na przykład błędy popełnione w New Worldzie, aby nie pojawiły się już w Lost Arku. Natomiast pieniądze to nie wszystko, się okazuje. No ale pożyjemy, zobaczymy. Ja jako że jestem fanem gatunku, no to oczywiście trzymam za nich kciuki, natomiast nie robię sobie absolutnie żadnych nadziei, gdyż już dwa razy im zaufałem. Nie będzie do trzech razy sztuka. A na koniec info o growych targach, które przez pandemię, przez ostatnie lata były zduszone do formy online'owej. Fani tego typu eventów mogą odetchnąć z ulgą. I co prawda nie wydaje mi się, żeby kogoś interesowały tutaj w naszym cebulowym kraju jakieś eventy odbywające się na przykład w Stanach Zjednoczonych, ale nasz tutaj, powiedziałbym, niemalże lokalny Gamescom największych fanów giereczek mógłby zainteresować. Zaczynam od BlizzConu, czyli święta fanów gier Blizzarda. Obecny C E O studia Mike Ybarra zapewnił w wywiadzie dla Los Angeles Times, że po trzech latach przerwy w końcu trwają prace nad organizacją imprezy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i tym razem nareszcie z udziałem publiczności. Następnie portal V G dwa cztery siedem poinformował o szczegółach nadchodzącego E trzy. Wiemy, że firma ReedPop weszła we współpracę ze stowarzyszeniem odpowiadającym za organizację E trzy, a ReedPop odpowiada za inne podobne wydarzenia jak Comic-Con, PAX czy Star Wars Celebration.
Następne E trzy odbędzie się najpewniej od jedenastego do siedemnastego czerwca. Na ostatek coś bardziej przystępnego naszej części świata, czyli Gamescom. Co prawda na Gamescom dwa tysiące dwudziestego drugiego zabraknie kilku największych wydawców, takich jak między innymi Sony, Nintendo czy Activision Blizzard, natomiast swoją obecność potwierdziły już Microsoft, Bandai Namco oraz Team siedemnaście. I super, fajnie, że cały świat wraca w końcu do normy, tylko nie wiem, czy uporanie się z pandemią sprawi, że ktoś będzie chciał jednak przyjść na taki BlizzCon. Dajcie znać. Poszlibyście na taki BlizzCon, jakby był w Warszawie? Czy szkoda byłoby tam trzydzieści złotych na autobus? Ja bym chyba nie poszedł. No i to tyle w dzisiejszych gamingowych newsach. Mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Jeśli tak, to oczywiście łapencje, komentarze i inne takie miłe rzeczy zachęcam, gdyż jest to darmowe i bardzo Was wtedy lubię. Ale Wy mnie nie bardzo, bo tych łapeczek jednak nie zostawiacie. No trudno, żebrać trzeba. Taki żywot youtubera. Widzimy się ponownie oczywiście za tydzień we wtorek o dziewiętnastej, a chyba że z niektórymi z Was wcześniej na jakichś streamkach, które przypominam regularnie są na moim kanale. A tymczasem, jak co tydzień, życzę Wam zgranego tygodnia. Jakoś tak siedzę i nie wiem, jakoś tak niby skończyłem nagrywać, a tak nie wiem, na coś czekam, nie wiem na co, ej. Może głodny jesteś? dwudziesta trzecia, głupi jesteś, chyba nie głodny. Kosa, jakby ci raz udało, żebyś ty tak w poniedziałek już zmontował ten odcinek, ale byłbym z ciebie dumny straszliwie. No tu znowu dwudziesta trzecia. Dobra, lecę, pędzę. Eloszka, całuski, papa. Mua.